Dzień dobry Państwu i jedna z pierwszych wypowiedzi w kwestii materiału na aukcję 10 na 8 lutego 2020. Proszę Państwa, jak właśnie opisywałem te monetki w tej chwili, rozkładając kolekcję, którą otrzymaliśmy, to przyszła mi na myśl stara bajka. Stara bajka, w której było takie powiedzenie, że dzieci lubią misie, misie lubią dzieci. Proszę Państwa, lubimy Jana Kazimierza i Jan Kazimierz ewidentnie lubi nas, bo kolejna aukcja, na której będziemy mogli się poszczycić z fajnymi monetami tegoż króla. Tutaj inauguracyjnie bardzo krótkie nagranie, tylko odnośnie jednego nominału tegoż króla. Dwugroszy. Wszystkie dwugrosze z mennicy bydgoskiej. Lata 1650-51, ale proszę zobaczyć, jaki ładny zbiorek. Znakomite, wyselekcjonowane stany, a jeden jest zachwycający urodą. I przy okazji każdy z nich jest w innej odmianie. Tu mam 51 z orłem już, gdzie skrzydła są uniesione do góry. W otoku jest Joan Kazi, DG Rex, DG Pol Rex. Bez napisu Bydgoszcz, odnoszącego się do mennicy Bydgoszczy. Tutaj bardzo ładna moneta. A propos napisu odnoszącego się do Bydgoszczy, to wydaje mi się, że on jest właśnie na tym egzemplarzu, dokładnie. Tu mamy Jokazi, DG Rex Pol, Ecfec MDL, a tutaj będzie... Nie, tu też nie ma. To w takim razie tu musi być Bydgoszcz. I okazji DG Rex Pol i tutaj jest Bidg na końcu. Orzeł charakterystyczny z skrzydłami w dół. Proszę Państwa, to trzy pierwsze monetki na szybko. Natomiast nie byłoby tego filmiku, gdyby nie ta moneta. Jest po prostu znakomita. Tutaj ciężko mi przy tym świetle, akurat jeszcze na białym stole, biała moneta, białe kartki, więc ciężko złapać kontrast, ale to jest moneta w stanie 1 minus. Fajnie wybita, wszystko dobrze czytelne i piękne, naturalne lustro. Super zestawik. Natomiast, proszę Państwa, teraz kończę rozkładanie jak gdyby tego zbioru, więc tu mam tylko dwugrosze na bieżącej aukcji, natomiast jeszcze z analogicznej emisji będziemy mieli monetę dużo większej rzadkości, czyli grosika. Ale nie mam go tutaj w tej chwili pod ręką, żeby go zaprezentować na filmie, także zapraszamy niniejszym na aukcję 10. A te cztery sztuki znakomitych groszy na pewno zainteresują wielbicieli mennictwa Polski Królewskiej i Jana Kazimierza. Proszę Państwa, te monety to ciekawa ogólnie emisja, ponieważ są to pierwsze drobne monety wybite od lat 20. XVII wieku, kiedy to za czasów Zygmunta III Wazy zdecydowano, że jest tak dużo drobnej monety wybitej w Polsce, iż emisja drobnej monety zostaje wstrzymana we wszystkich mennicach, bite są tylko frakcje talarowe i dukatowe. I taki stan rzeczy utrzymuje się przez cały okres panowania Władysława IV. Dopiero rok 1650 zmienia tą sytuację. I tu mamy właśnie takie pierwsze emisje różnych typów monet, drobnych nominałów za Jana Kazimierza, rok 650, przy czym te emisje nie trwają długo. 50, 51 to jest okres ich dużych emisji. Skończone zostają w 52 i na przykład w przypadku takich dwugroszy każdy dwugrosz 52 roku to już zdecydowanie większa rzadkość niż te z lat 50-51. Tu mamy te pospolitsze, ale za to w znakomitych naprawdę stanach zachowania. Także polecamy.